Dzień dobry, drodzy Państwo. Dzisiaj będziemy pytać mieszkańców powiatu garwolińskiego, na kogo oddadzą swój głos w najbliższych wyborach prezydenckich.
Jak na PiS. Tylko.
Na Nawrockiego, tak?
A kogo? A kogo mamy jeszcze? PiS tylko.
Trzaskowskiego.
A co panią przekonuje do oddania głosu na Rafała Trzaskowskiego?
Same, same jego w ogóle, to działanie całe, te wypowiedzi jego i ogólnie no, zna się tego człowieka od dawna, prawda? Jest prezydentem Warszawy, także.
Na pana Mentzena.
Co pana przekonuje do oddania głosu na Sławomira Mentzena?
Lepsza Polska, wolność, my!
Pana wszyscy oszukują, na nikogo nie oddaję głosu.
Ciągle myślę. Myślę bardzo intensywnie, jeszcze nie wiem.
Na razie nie chcę głośno mówić o tym.
Jeszcze sporo czasu.
Przypuszczam, że na Mentzena.
No powiem panu, chyba na pana Nawrockiego oddamy głos. Tak mi się wydaje. Zobaczymy, jak będzie w pierwszej turze. Też gdzieś tam zobaczymy, jak z panem Mentzenem będzie wyglądała sytuacja. Eee, szczerze mówiąc, tylko po to, żeby zobaczyć, co się stanie, to bym na pana Mentzena w pierwszej kolejności zagłosował, ale kwestia P O PiS, no to jednak chyba na pana Nawrockiego.
Tylko i wyłącznie Grzegorz Michał Braun.
Dobrze, a co panią przekonuje do oddania głosu na Grzegorza Brauna?
To, że on nie tylko mówi, ale też robi, reaguje na to, co jest niewłaściwe, niedobre.
Nikogo.
Nie będzie pani brała udziału w wyborach?
Brała udziału, dlatego że to jest uprawianie demagogii.
A czy pani nie w ten sposób rezygnuje z, ze swojego prawa obywatelskiego?
Wie pan co, ja już miałam trochę z prawem do czynienia, szczególnie w Polsce, i to nie jest fajne, bo tak naprawdę to tu jest trudno o sprawiedliwość. Dla mnie polityka to zwyczajnie demagogia.
Mentzena.
Ja jestem bez zdania.
Nie, jeszcze się nie zdecydowałem.
Nie ma pan zdania jeszcze?
Nie, jeszcze nie mam.
Mamy tylko trzech takich, co są, kochają naszą Polskę. Na pewno nie Trzaskowski.
Nie zdecydowałam jeszcze.
Nie.
A czy mają panie jakiegoś kandydata, który jest bliższy sercu?
Też nie mamy. Na razie nie.
Dobrze, dziękuję.
Obserwujemy.
Myślałem o Mentzenie, szczerze powiem. Pierwsze moje wybory i jakoś tak.
Co cię do tego przekonało, żeby zagłosować na Sławomira Mentzena?
No powiem wszystko, oglądam go trochę w internecie, jakoś tak mnie przekonał. No. Najbardziej on, jakoś tak.
Jeszcze nie myślałyśmy.
Trudno powiedzieć, bo to w zależności od tego, co się dzieje. <laughs> Co się dzieje, co mówią, to przeważa fala albo jeden, albo drugi, albo trzeci. Nie mam jeszcze skonkretyzowanych planów co do wyboru.
Nie myślałam o tym.
No, na Karola.
Na Sławomira Mentzena.
Dlaczego pan zdecydował się oddać głos na Sławomira Mentzena?
No myślę, że jak najbardziej może też przynieść bardzo dużego Pols- bardzo dużo Polsce.
No i tak naprawdę jedyny godny kandydat.
Na Karola Nawrockiego.
Dlaczego pani odda głos na Karola Nawrockiego?
Dlatego, że podoba mi się jego program. Uważam, że nasi w tej chwili rządzący źle to robią, żeby nie mogli wszystkiego zrobić, jak chcą, żeby ktoś im trochę przeciwkował, żeby nie wszystko robili, co oni tylko chcą.
Nie, nie zastanawiałem się jeszcze nad tym.
Będziemy wybierać po prostu mniejsze zło. Tak naprawdę, tak mi się wydaje. Z tego, co widzę teraz, a zobaczymy, jeszcze jest trochę czasu, tak?
Na Sławomira Mentzena.
Dlaczego pani odda swój głos na Sławomira Mentzena?
Ponieważ jest przekonujący co do podatków i co do sytuacji, która dzieje się w Polsce. Chcę po prostu, żeby Polska była Polską, a nie wyprzedawać ją innym państwom, tak jak Ukrainie oddawać sprzęt wojenny.
Nie zdecydowałem się.
Nawet nie wiem, kto kandyduje. Będę się zastanawiał przed wyborami. Teraz mam... Emeryci są tak zajęci. Daję panu słowo, że ja miałem więcej czasu, kiedy pracowałem czterdzieści siedem lat. Człowiek był zabiegany, ale miałem czas jeszcze na towarzystwo, na różne jakieś takie rozrywkowe sprawy. A teraz od rana po sklepach, po przychodniach, po lekarzach. Także jeszcze, jeszcze sprawa dla mnie otwarta jest. W to, że ktoś będzie chciał nam poprawić, to ja absolutnie nie wierzę. Już za długo żyję. Za długo żyję, żeby wierzyć w to, że ktoś będzie chciał nam polepszyć. Ja tylko po prostu mogę powiedzieć szczerze, że mnie cieszy to, że już mojego to niedługo, niech się młodzi martwią. Oni u, u, im, nie wiem, ale uważam, że oni nie bardzo zdają sobie z tego sprawę, na jakim świecie żyją. Jestem y, emerytem, ale takim aktywnym. Y, z tego, co zerknę na Facebooku, jak mi tam wrzucają pod nos na siłę, to patrzę na te przepychanki i mnie litość bierze, że <laughs> naprawdę po prostu tak mają wyglądać wybory. Wydawało mi się szczerze o wiele prostsze, kiedy nie byliśmy w stanie decydować o niczym za P R L u, tylko było głosuj na kandydatów Frontu Jedności Narodów. Tak pisało na wszystkich hasłach wyborczych. No więc skreślaliśmy, bo i tak wiedzieliśmy, kto przejdzie. A teraz, no cóż, co my podskoczymy?